Poprzednio wspólnie udało nam się stworzyć reklamę dla marki Dose oraz lodów Misty. Musieliśmy wymyślić koncept, stworzyć animację oraz ujęcia, no i oczywiście cały proces postprodukcji. Wiem, że brzmi to trochę skomplikowanie. Ale tak zdecydowanie nie jest. Chcemy, aby każdy, kto chciałby zająć się wideo i stworzyć własną reklamę, mógł zrobić to naprawdę w warunkach domowych. Wszystko, co tworzymy, robimy sami. A na potrzeby dzisiejszego odcinka nie będziemy wspomagać się programami typu Blender czy After Effects. Wiemy, że potrzeba czasu, aby ogarnąć te programy, a jak wiemy, mamy go niewiele. Musimy dokonać wyboru, które lody wybrać do naszej reklamy. Chmurki, burze czy Grand Goat.
Patrząc na opakowanie, na pierwszy rzut oka widać, że chmurki i burze są skierowane do najmłodszej widowni. Na oficjalnej stronie Korala możemy przeczytać: lekki jak chmurka, intensywnie czekoladowy jak burza. Lody wybuchowej polewie z cukrem strzelającym. Inspirowane pieskami Wersow i Friza z ekipy, ulubionych influencerów dzieci. Na tej samej stronie widzimy reklamę, która promuje lody. Seria animacji i emotek, które mają zaciekawić najmłodszych.
Warto wspomnieć, że Chmurki i Burze miały swoją premierę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Natomiast następna propozycja jest najnowszą, bo premierę miała zaledwie miesiąc temu, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest to propozycja, wydaje się, skierowana do dojrzalszych widzów, pod nazwą Grand Goat, czyli Greatest of All Time. W dosłownym tłumaczeniu najlepszy grand wszechczasów. Tutaj mogliśmy spotkać się już z zupełnie innym rodzajem reklam, których do obejrzenia mamy aż trzy. Każdą z nich łączy wspólny element. Nie zdziwię was, kiedy powiem, że są to lody, a dokładnie gryz. Gryz tych lodów, który po posmakowaniu przenosi nas w zupełnie inny świat. Polepsza atmosferę, stajemy się lepszymi wersjami samych siebie. Nasz wybór pada na lody Grand Goat.
To na czym stoimy?
Hmm. Mamy motyw.
I co dalej?
I co dalej?
Musi być tanio.
Może A I?
Mm, to już jest wszędzie.
No dobra, no to zostańmy przy klasycznych ujęciach.
Okej, um, to może coś takiego. Tajemnicza postać wchodzi do domu, nie wiadomo kim ani czym jest.
Możemy zabrać nasze dekoracje z Halloween.
Dokładnie, troszkę magii, mroczny dom. Ta postać wejdzie do kuchni, otworzy zamrażalnik, wyjmie gołta, gryźnie i...
Wszystko się zmieni, pokaże się jej prawdziwe oblicze.
Po koncepcie reklamy przyszedł czas na moodboard i storyboardy, czyli według mnie najlepszą część zabawy. Moodboard to zestawienie znalezionych w internecie ujęć, które podpowiedzą naszej wyobraźni, w którą stronę chcemy iść w naszych ujęciach. Storyboardy to rozrysowany plan naszych ujęć, które zamierzamy zrobić. Dzięki temu będziemy mogli widzieć dokładnie, co chcemy przedstawić w kamerze. W każdej nakręconej scenie będziemy mogli uff, skreślić je z naszej listy. Uff. Set design to sztuka tworzenia klimatu, który macie wciągnąć w świat postaci. Nasza postać jest wiedźmą, dlatego trzeba rozpylić w jej domu trochę magii.
Ruszamy więc w podróż.
Siemanko, witajcie w naszej kreatywnej kuchni. Mamy naszą wiedźmę, mamy scenariusz, moodboard, wiemy już co z czym łączyć, ale nie mamy dla niej peleryny. Chociaż mamy dwa koce. Potrzebujemy koca minimum sto pięćdziesiąt na dwieście, jednak ja kupiłam dwa sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt, więc łącznie będę miała dwa sześćdziesiąt na trzy dwadzieścia. Będziemy je łączyć wzdłuż linii, żeby peleryna była większa. Na kaptur potrzebujemy czterdzieści do czterdziestu dwóch centymetrów, żeby ten kaptur był bardziej mroczny i nie odsłaniał od razu całej naszej postaci. Od jednej strony odmierzamy sześćdziesiąt centymetrów. To sześćdziesiąt centymetrów to nasza linia zgięcia. Teraz mierzymy okolice szyi. Połowę wymiarów szyi odmierzcie na tym kawałku, który przed chwilą odcięliście. I ucinamy go. Obwód szyi dzielimy na pół, czyli u mnie to jest około dwadzieścia pięć centymetrów i odmierzamy je na rogu przed chwilą odciętego materiału. Teraz tniemy od tego rogu do końca tutaj, tworząc trójkąt.
I od strony, od której właśnie odcięliśmy, będziemy go zszywać. Zszyty kaptur odwracamy na drugą stronę, żeby nie było widać szwów i odkładamy go na bok. Teraz wycinamy miejsce na kaptur. Składamy mniej więcej w trzy czwarte cały materiał. Po złożeniu na trzy czwarte składamy na równą połowę. Po złożeniu na trzy czwarte składamy na równą połowę. Mając zostańce miejsce na nasz kaptur, przykładamy go. Kaptur przypięty i nasza peleryna gotowa. Przyszedł teraz czas na kręcenie właściwych ujęć, czyli zdjęć do naszej reklamy. Reguła jest prosta. Ustawiasz scenografię, oświetlasz, ustawiasz kamerę i dajesz dym dla efektu. No ale zobaczcie, jak ten proces wygląda u nas.
Pierwsze ujęcie, które chcemy nagrać, to wejście naszej głównej bohaterki do domu. Chcemy, aby nasza główna bohaterka nie była na samym początku od razu widoczna, tylko żebyśmy mogli stworzyć horrorowy klimat całej sceny. Chcemy, aby wszystko było stworzone w tak zwanym niskim kluczu, czyli na dużych, mocnych kontrastach i dużych cieniach. Ale białe ściany będą powodowały niestety to, że to światło będzie się odbijać z każdej strony, więc musimy pokombinować. Pierwsza rzecz to zasłonięcie wszelakich źródeł światła i przerzucenie się tylko i wyłącznie na, na nasze światło.
Będziemy bazować na naszych tubach LEDowych i lampie z softboxem, ale dodamy też tak zwane practical light, czyli lampy, które można pokazać w kadrze.
Chcemy wytworzyć w tym horrorowy klimat, więc ustawiamy mniej więcej w okolicach zielonego światła i dajemy saturację w tym świetle na około pięćdziesiąt procent. Chodzi o odcięcie światła. W przemyśle filmowym używamy do tego flag, co pozwala nam wtedy to światło jakoś ograniczyć. My niestety nie wzięliśmy tego ze sobą, więc będziemy używać zwykłej szmatki.
Ważnym elementem w stworzeniu klimatu będzie dla nas dym. W tym celu posłuży nam mała dymiareczka, którą kupiliśmy za około sto pięćdziesiąt złotych z Allegro.
O, tak.
Jeśli jej nie macie, możecie użyć na przykład kadzidełek, które można kupić w wielu sklepach typu Action, Deals już za około pięć złotych.
Akcja i akcja. Okej, efekt jest całkiem już fajny w tym. Do nakręcenia mamy tak naprawdę, jesteśmy cały czas na samym początku. Nasza wiedźma właśnie weszła do swojego domu, albo do czyjegoś. Musimy nagrać detale, które pojawią się na samym początku naszej reklamy. Są to detale domu naszej wiedźmy. I mamy do nakręcenia ujęcia otwierania naszych drzwi od drugiej strony, pociągania za klamkę. Okej, ale poczekajcie. Pokażemy Wam, jak zrobić prowizoryczną jazdę. Jazdę kamerową. O, działa! Chcesz mnie ubliżyć? Zrzucasz kamień. Aby stworzyć naszą jazdę, potrzebujemy tak naprawdę dwóch przedmiotów. Deskorolka i jakaś deska. Ustawiamy naszą jazdę, stawiamy naszą deskę, potem kładziemy nasz statyw. No i tak naprawdę musimy mieć do tego w miarę odpowiednią nawierzchnię, która nam na to pozwoli, żeby robić płynne ruchy, ale w razie czego możemy sobie w postprodukcji to naprawić. I próbujemy. Oszczędność parę tysięcy złotych. Dobra, to wejdź na drugą stronę. Gangster.
Jeszcze raz spróbujmy. Chcemy odbić od sufitu, żeby to światło jeszcze bardziej zmiękczyć, żeby jak najbardziej przypominało nam światło księżycowe.
Scenografia sama w sobie zajęła mi około godziny. Potem Igor zaczął ją oceniać i ustawiać lampy.
Oj, Malina. A, możesz sobie wziąć jeszcze jeden statyw. Dobrze, że nie mamy czujnika dymu tutaj. Robimy teraz scenę wejścia naszej wiedźmy po schodach. Robimy coś w rodzaju tak zwanego montażu wewnątrzkadrowego, czyli gramy rzeczy, które teoretycznie moglibyśmy ciąć, robimy to w jednym ujęciu. Czyli zaczynamy od detalu, przechodzimy przez plan powiedzmy średni, tylko że od drugiej strony, aż w końcu widzimy postać w planie ogólnym. Na sam koniec robimy scenę zaświecenia szafy grającej, którą nasza wiedźma magicznie włączy. Please, Andzik, bo zaraz nam padną bateria.
Sorry, ale mam pięknie. Staramy wykorzystać się każde pomieszczenie, które mamy w sposób jak najbardziej możliwy. Na przykład korytarz stał się naszym przejściem dla wiedźmy oraz sceną detektywistyczną.
A nie, no co ty, tak tacy to nie jesteś. Udało nam się stworzyć ujęcie wejścia czarownicy do naszego domu. Teraz robimy kolejne ujęcie wejścia do kuchni. Troszeczkę mu potrzebowaliśmy dymu do tego i zobaczymy. Hmm. Ona jest świetna, tylko że jest, można powiedzieć, tak zwanym open face'em, czyli świeci na wszystkie możliwe strony, nie jest kontrolowana, a sztuka filmowa trochę polega na tym, aby móc kontrolować w maksymalnym stopniu to światło. No, nagramy sobie to. Ujęcia nagrane. Pozostaje nam teraz proces postprodukcji, czyli wszystkiego, co dzieje się z filmem już po nakręceniu. Używamy do tego darmowego programu DaVinci Resolve, ale bez problemu można zrobić to w CapCucie, który jest bardziej intuicyjny. Naszą postprodukcję dzielimy na parę sekcji. Wybór najlepszego materiału. Wrzucamy na nasz timeline wszystkie ujęcia, które zostały nagrane i ucinamy je w taki sposób, aby wybrać najlepsze momenty, które nagraliśmy. Szukamy idealnie pasujących dźwięków i muzyki. Można je znaleźć chociażby na YouTubie, wpisując Music with No Copyrights lub na płatnych platformach typu Artlist czy Epidemic Sounds. Tworzymy kolory. Jest to proces, którego trzeba się po prostu nauczyć, a w zasadzie zrozumieć. Więc jeśli nie macie czasu, polecamy wtyczki takie jak Dehancer, które po wprowadzeniu konfiguracji waszego sprzętu zrobią większość roboty za was. Dodajemy filmowe czarne paski, aby wzmocnić odczucie, że tak powiem, kinowości. I gotowe. Robimy render, czyli pobieramy gotowy materiał i zapraszamy do naszej prezentacji lodów Grand Goat.
So sweet, so sweet, so sweet. Like ice cream, ice cream.